Witamy Państwa w kolejnym, następnym odcinku Rozmowy z i trzy kropki. Będziemy dzisiaj rozmawiać znowu z tym samym duchem, który był ostatnio. Mamy lekki seans spirytualny. Z duchem alkoholikiem rozmawiamy dzisiaj. Odstawię. Jest mały problem. Duch chciał się napić browara, ale wszystko przez niego przelatuje. Strasznie nalegał, żebyśmy znowu porozmawiali o Trynkiewiczu, Drynkiewiczu, Smarkiewiczu, czy jak mu tam pajacowi jest. E, dlatego, że dowiedział się troszeczkę większej ilości informacji, która będzie dla nas jak najbardziej istotna. Panie duchu, czego się pan dowiedział? Jak pan myśli? Co będzie dalej? Co pan wie?
Siema, siema. Z tego co wiem, to wszyscy, którzy nas oglądają, powinni sami się rozglądać za siebie, ponieważ ten człowiek jest gdzieś być może na waszym osiedlu.
Albo będzie.
Jest. Jest już. Dostał apartament na koszt podatników.
Głośniej? Co dostał?
Apartament na koszt podatników. Czyli twój, mój, wasz. Nie wiem, czy wy się na to wszyscy zgadzacie, ale ja się nie zgadzam.
I co?
Nie będę płacił za ochronę jakiegoś zwyrodnialca, który przez dwadzieścia pięć lat nie mógł, nie mógł zdechnąć, bo był tak pilnowany, żeby mu się nic nie stało, jak nie jeden z was nie jest.
Bo jest takie pytanko. Trynkiewicz, Smarkiewicz, Srykiewicz i jedno wielkie inne gówno. Nie wiem, jak mu tam jest. Zabił podobno czterech chłopców, tak? I strasznie się przy tym fajnie bawił. Czy ma pan jakąś łączność z tymi chłopcami, panie duchu?
Nie, teraz nie mam.
A wcześniej?
Miałem,
I co mówili?
że ten śmieć powinien zginąć.
No dobrze, panie duchu, no on powinien zginąć, no wszyscy wiedzą, no przy... Nie powiem, że nie, bo też uważam, że on powinien zginąć. Oni tam mu powinni upier... łeb przy samej dupie. Podobno zgodził się na chemiczne wykastrowanie, ale co to jest chemiczne?
Nie zgodził się.
No jak nie zgodził się? Zgodził się.
Nieprawda, nie zgodził się.
No przecież pisali, mówili.
Odwołał. Nie zgodził się.
A.
Nie zgodził się także poddać dobrowolnej, dobrowolnemu leczeniu.
Czyli co? Możemy...
Uważa się za osobę zdrową, wyleczoną, która odbyła karę.
Czyli możemy liczyć na to, że w najbliższym czasie znowu kogoś zabije.
Może pracować w Biedronce na kasie.
<laughs> Albo może umie bułki pakować.
<laughs> Tak jest. Prawdopodobnie spotkamy go w Gostyninie, albo w Gąbinie, albo w innym miejscu Polski.
Ja myślę, że na tamie we Włocławku, jak ludzie pomyślą.
Panie duchu, masz pan takie możliwości poruszania się z prędkością czasu, światła i przestrzeni. Skocz pan i zobacz. Eee, po naszej rozmowie zaraz, co on będzie robił, albo spróbuj pan go znaleźć. Chociaż, szczerze mówiąc, ja osobiście uważam, że media strasznie nagłośniły tę sprawę, bo wychodzi kilku, nie Trynkiewicz, Drynkiewicz, czy jakiś tam pajac inny, tylko kilku.
Nie wychodzi, tylko już wyszli.
Po dwudziestu pięciu latach wyszli, wychodzą albo będą wychodzić.
Wyszli już i są.
I media nie nagłaśniają każdego wyjścia po dwudziestu pięciu latach, tylko jakiegoś debila pajaca, który zabił czterech gości, tak?
Wyszli.
Czterech, czworo dzieci.
To jest temat zastępczy.
No to jest temat zastępczy, a w tym czasie co się robi?
A w tym czasie nas załatwili. O F E nam opierdolili i nie mamy nic. Wiek nam emerytalny przedłużyli.
No ale...
Nikt z tym nic nie robi.
Ech. Ja panu coś powiem, panie duchu. Było do przelania sto pięćdziesiąt trzy miliardy.
Do ukradzenia.
Nie, do przelania.
Do ukradzenia.
Ale, <laughs> ale podczas przelewania wcięło piętnaście milionów! A, tyle mogę panu powiedzieć, panie duchu.
piętnaście, bo reszta to same zero.
A, szkoda gadać. Panie duchu, w sumie to mam do pana jeszcze takie jedno pytanie.
Wiem, jak się zakończy w Soczi. Już panu odpowiem. Putin weźmie kałacha i zabierze wszystkim medale. I to on będzie wygrany.
No, myślę, że Putin to jest zawsze wygrany. Na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Był prawdopodobnie krótszy niż ten poprzedni. Pan duch musi lecieć. Obiecał, że wpadnie do nas na <laughs> krótko. Jak widzimy, właśnie się zwija. Do zobaczenia w następnym naszym chorym odcinku.